Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek i przybywam dzisiaj do Państwa w związku z nadarzającą się okazją, która będzie miała miejsce w poniedziałek. Otóż tego dnia zaczyna się nowa akcja promocyjna, która jestem przekonany, że wielce Państwa zainteresuje. Niniejszy film przybliży co, kiedy i za ile będzie można kupić, aby wywołać tym zadowolenie nasze oraz naszych portfeli. Ponieważ dzisiaj piątek, pozwolę sobie też życzyć Państwu udanego weekendu, ale ważniejsze jest przypomnieć Państwu, że w sobotę można wykorzystać środki zgromadzone na Państwa wirtualnych portfelach. Jeżeli więc ktoś z Państwa ma już uzbieraną jakąś interesującą kwotę, to właśnie w sobotę może te środki wykorzystać i zrobić zakupy w Biedronce z solidnym rabatem, którym te środki de facto są. Ja także w sobotę wybieram się do Biedronki. A jeżeli ktoś chciałby mnie spotkać podczas zakupów, to informuję, że zakupy będę robił o poranku, zanim zrobi się tłoczno, a poznać będzie mnie można po przeciwsłonecznych okularach, kapeluszu typu Panama i róży w butonierce garnituru. Tak więc do zobaczenia w Biedronce, ale przede wszystkim na kanale Gazetki i Promocje, gdzie codziennie znajdziecie aktualne oferty ulubionych sklepów Polaków. Miłego dnia i udanych zakupów.